Dzień dobry, witajcie kochani w nowym filmie na moim kanale. I nie ukrywajmy, jest to jeden z waszych ulubionych filmów, czyli mierzenie ubrań. Dostałam paczkę ubrań, tym razem wszystkie rzeczy wybrałam sama e, ze sklepu Preety Shop, który otworzyła Panna Naturalna. Nie wiem, czy ją kojarzycie, my się wiele lat temu poznałyśmy w Poznaniu. Może nawet jeszcze gdzieś się widziałyśmy? Nie pamiętam, ale to co wiem, to że w jej sklepie kupicie rzeczy polskich i włoskich firm. On wygląda naprawdę pięknie. No ta selekcja jest bardzo fajna, bardzo udana moim zdaniem. Także zobaczymy, jak te rzeczy wyglądają na żywo. Wszystkie linki oczywiście zostawię Wam na dole. Pierwsza rzecz to jest sweter. Piękny sweter w bardzo ładnym odcieniu szarości. Powiem Wam, że jest bardzo fajny w dotyku. I chwila prawdy, sprawdzamy metkę. Ja ostatnio czytam metki, jak tylko mogę. I mamy tutaj dziesięć procent wełny, siedemdziesiąt pięć procent akryl, dziesięć procent wiskoza i pięć procent alpaka. Ekstra! Także skład jak dla mnie jest naprawdę spoko. Ważne, że nie ma stu procent akrylu, bo już raczej unikam takich rzeczy. Zawsze patrzę na to, żeby przynajmniej te piętnaście do dwudziestu procent wełny było w składzie. Tutaj mamy i alpakę, i wełnę, i wiskozę, która też jest przyjemna. Także mierzymy. O wow! Jaki piękny dekolt. Myślałam, że ta fałka będzie głębsza. Ona się tak pięknie układa, odkrywając moje fetyszowe miejsce, czyli obojczyki. Jak wiecie, ja je uwielbiam, a jeżeli ktoś tu jest nowy, no to, to już wie. <laughs> To nie jest żadna tajemna wiedza. Zobaczcie, super długość rękawa. On jest w ogóle taki gruby, zbity. No, twarzowy. Bardzo mi się podoba. I długość też jest spoko, bo jest tak do połowy pośladków. I tak jak mam dzisiaj te skórzane spodnie, to taki zestaw wygląda naprawdę bardzo ładnie. Oczywiście swetry możemy sobie też tak nosić. E, czy włożyć je tutaj z boku, czy z przodu, wedle uznania. Ale w takiej formie też mi się podoba. No dla mnie, słuchajcie, dziesięć na dziesięć. Jestem ciekawa waszej opinii. Bardzo pięknie wygląda i ceny w tym sklepie też są naprawdę atrakcyjne. Z tego co wiem, to w Cyber Monday będzie dziesięć procent zniżki i w Black Friday chyba było też, nie wiem, może więcej, może piętnaście procent? No nieważne, pokazuję Wam już kolejną rzecz. <laughs> Wiem, że Wy lubicie, jak ja tak przestawiam ten statyw i tak na żywo, naturalnie nagrywam, także totalnie się nie spinam. Mam tutaj kilka sukienek. Pierwsza sukienka, która yy, No po prostu jak tylko wpadła w moje oko, to tak bardzo zapragnęłam ją mieć. I właśnie byłam ciekawa, jaka ona będzie w środku. I ona jest z dwóch stron z takiej elastycznej ekoskóry. Tutaj suwak, piękny pasek, taki trendowy. W tych jesiennych, jesienno-zimowych kolekcjach teraz w sieciówkach również widać dużo tych pasków. Także wydaje się dość wąska. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś wtopy, że pęknie mi suwak podczas mierzenia albo coś. Także zaraz się przekonam. Jesteście na to gotowi, <laughs> bo tak jak przed chwilą pokazywałam wam taki ciepły, jesienny sweter, taki, taki wiecie, dziewczęcy, przyjemny, mięciutki. Tak tutaj mamy totalnie drapieżny look. I gdybym miała wybrać jeden z tych dwóch, no to wybrałabym tę sukienkę, bo po prostu czuję się w takich ciuchach fantastycznie i ona jest w ogóle na mnie idealna, jakby była na mnie szyta. E, zobaczcie, jaką ma fajną długość, za kolano, bardzo jest pięknie wykrojona, odszyta. No, wygląda super. Już zabieram włosy, żeby się na mnie nie krzyczeli, że nic nie widać. Także fajna długość, czy do kozaków przed kolano, czy za kolano. Jakościowo fajna jest ta sukienka. Ja myślałam, że ona będzie zimna, ale ona się nagrzewa temperaturą naszego ciała. Jest mega wygodna. Miękka, w ogóle, wiecie, no nie blokuje ruchów. Jak dla mnie piękna, ale naprawdę jest drapieżna. Jest odważna i mi się też podoba, jak ona jest całkowicie zapięta. Bo tutaj mamy taki, wiecie, element tajemniczości. I ładne jest też to zapięcie. Nie, naprawdę bardzo ciekawy ciuch. E, I muszę wam powiedzieć, że tak jak mi się niesamowicie podobała na modelce, to też podoba mi się na mnie, bo nie zawsze tak jest. Czasami jest na odwrót, <laughs> szczególnie z ciuchami z Zary. Mam wrażenie, że lepiej w nich wyglądam niż modelki ze strony, ale bywa i tak, że modelka na stronie wygląda obłędnie, a ja wyglądam przynajmniej śmiesznie. No i ten pasek też jest naprawdę fajnym elementem. Nie mam ochoty w ogóle zdejmować, ale pokażę wam teraz kolejną sukienkę. I to jest sukienka sylwestrowa dla kociaka. No i tutaj już nie ma możliwości regulacji dekoltu, bo ten dekolt jest po prostu przeogromny. Zobaczcie, jak ona się mieni w światłach. <laughs> Sukienka na Sylwestra już jest, gorzej z planami. A wy macie plany na Sylwka? Proszę napiszcie, że też <laughs> jeszcze nie. Znaczy jest pewien pomysł, ale to jeszcze wiecie, nie jest takie stuprocentowe, a tak naprawdę Sylwester już tuż, tuż, za chwilkę. Dobra, mierzymy, nie mogę się doczekać, aż się w nią wbiję. Wydaje się taka dość duża, elastyczna i nie jest ciężka, bo też się bałam, że ona będzie ciężka, Ale jest taka, no normalna. No dobra, ostrzeżenie, dekolt jest tutaj naprawdę głęboki, więc może się trochę odsunę, żeby tak nim nie razić. Sukienka leży obłędnie i paznokcie do niej pasują, także mogłam teraz zapaść w sen zimowy i obudzić się przed Sylwestrem. E, fason tej sukienki jest tak fantazyjny, zobaczcie, ona ma tutaj takie jakby dodatkowe dwa elementy, które się rozchodzą na boki. W ogóle jest dwuwarstwowa, pod spodem mamy taką bawełnianą, może się troszkę odsunę, bo tego nie widzicie, bawełnianą haleczkę i ona jest na mnie dość mocno opięta, ale nie czuję, żeby była za mała. No moim zdaniem jest naprawdę w punkt. Ten materiał jest taki fajny, elastyczny, elastyczny, mowa ciała oczywiście. No sukienka, tylko majtki mam nieodpowiednie, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. Sukienka, którą można <laughs> nawet na czerwony dywan założyć moim zdaniem, aczkolwiek ten dekolt jest taki, ja lubię duże dekolty, ale ten aż mi trochę krępuje. W każdym razie paznokcie zrobione, pasujące, sukienka jest, <laughs> nic tylko balować. Jak ją zakładałam, to kilka cekinów mi tutaj odpadło, ale ogólnie one nie drapią jakoś strasznie w skórę, bo tutaj mam jakby sam ten materiał z cekinami na rękach, a już na całym ciele, tak jak Wam pokazywałam, jest ta taka bawełniana haleczka, dwuwarstwowość tutaj mamy. Wow, piękna. W ogóle ja uwielbiam takie sukienki mini z długim rękawem. Moim zdaniem to wygląda mega kobieco. No dekolt mógłby być trochę mniejszy, ale dla osób, które lubią duże dekolty, no to faktycznie on jest tak wykrojony, że optycznie ten biust jeszcze powiększa. Tak naprawdę bardzo, bardzo ładnie uwydatnia. No, jak ma się taką sukienkę, to raczej no trzeba coś szalonego zrobić, nie? <laughs> Taka sukienka już narzuca pewne plany sylwestrowe, więc w tym roku może być ciekawie. Piękna, jest naprawdę piękna. Póki co wszystkie rzeczy petardy, naprawdę super petardy. I teraz jedziemy dalej. E, mam tutaj sukienkę dzianinową. Coś, czego mi brakuje w szafie. Mam tak naprawdę teraz tylko jedną sukienkę dzianinową, a nie dość, że to jest wygodne, to ciepłe i jeszcze ponad te dwa jakże istotne aspekty jest też bardzo w trendach teraz. Właśnie bawełniana sukienka i do tego jakieś rajstopy we wzorki. Ta sukienka ma bardzo ciekawe ramiona, takie bufki, zaraz ją przymierzę i zobaczymy, a oczywiście wiecie, czego szukam. Jest to metka i tu mamy pięćdziesiąt dwa procent wiskozy, dwadzieścia dwa nylon, dwadzieścia sześć P B T, nie wiem co to znaczy. I ona jest z Włoch.
I w dotyku ona jest taka bardziej jakby śliska, taka bardzo przyjemna, inna niż tamten sweter. Ten sweter był taki misiowy, a ta jest taka delikatnie jakby aksamitna. Także mierzymy. Teraz już rozumiem, czemu ta sukienka jest taka lekko jakby śliska, aksamitna w dotyku. To zapewne przez zawartość elastanu. Musimy tutaj złapać trochę światła. O! I teraz fajnie widać te rękawy. I co chciałam powiedzieć, bo nie skończyłam myśli, to że mimo, że ona jest dzianinowa, to ona ma taki fason, że jest naprawdę obcisła, taka opięta, bo ta beżowa sukienka, którą mam w szafie, dzianinowa, jest taka luźna, to jest taka sukienka wór, do tego kozak za kolano i wygląda się naprawdę fajnie. A ta już jest taka bardzo eksponująca kobiecą sylwetkę, naprawdę obcisła. No nie ukryjemy tutaj żadnych niedoskonałości. Z tyłu wygląda tak, można ją sobie ściągnąć troszkę niżej. Ja bym ją najchętniej nosiła właśnie tak, bo tak to trochę za krótka. O! I tak jest fajnie. I ten kolor <laughs> to jest coś, co odkryłam dzięki Wam, bo to Wy mi kiedyś napisaliście, miałam na sobie jakąś koszulę w ogóle sprzed wojny <laughs> w kolorze butelkowej zieleni. I dostałam wtedy bardzo dużo komplementów i od tamtego czasu zdarza mi się kupować ubranie właśnie w takich kolorach morskich, militarnej zieleni i faktycznie czuję się w nich bardzo dobrze, także tutaj podziękowania dla Was, że odkryliście nowy kolor w moim życiu, nie tylko biały, czarny, <laughs> szary, czerwony. O, sorry, że tak szaleję tutaj e, z tym światłem, ale mamy kolejny totalnie ponury, szary dzień, więc doświetlam się lampami i jak tylko się odsunę, to wszystko tutaj się e, zmienia. Także ta sukienka wygląda naprawdę bardzo ładnie, też jest ciepła, e, ale najcieplejszy póki co był ten szary sweter, taki grzejący, fajny właśnie dzięki tej zawartości wełny. No i tutaj co? Też mamy długie rękawy. Bardzo mi się podoba, a Wam? Kolejna rzecz to spódnica. Ja myślałam, że ona będzie z ekoskóry, a to jest taki jakby połyskujący materiał. Moje drugie podejście do spódnic plisowanych. Nie umiem ich nosić, nie czuję się w nich jakoś super kobieco i fantastycznie, ale dokładnie ta spódnica właśnie z tym połyskiem, z tą długością tak bardzo mi się spodobało, że stwierdziłam, że chciałabym siebie w niej zobaczyć. I zestawimy ją z takim szarym, delikatnym golfikiem, ale super w dotyku. Zwykły, szary golfik, ale właśnie takie zwykłe rzeczy, które są przyjemne w dotyku i mają fajny skład, naprawdę trudno kupić W sieciówce. I tutaj skład już Wam mówię, wiskoza, poliester, poliamid. Wiskozy mamy pięćdziesiąt procent i pewnie dzięki niej jest taki gładzi. Póki co jestem zachwycona golfikiem, tym jak się układa, tym jak się go zakładało. On jest bardzo elastyczny, więc mała jest szansa, że Wasz podkład zostanie na, na tym golfie, tak jak został na tym fioletowym, który miałam na początku filmu, jak go dzisiaj rano zakładałam. On jest solar, bo jest taki bardziej, wiecie, mm, ścisły. A to jest rewelacyjna tkanina w dotyku. I teraz chwila prawdy, bo ja nie mam tu żadnego lustra, nie mam pojęcia jak wyglądam i bardzo Was proszę o szczere opinie, jak wyglądam w takiej plisowance. E, nie mogę Wam pokazać stóp, bo mam skarpety. <laughs> Dzisiaj strasznie zmarzłem, jest mi naprawdę mega zimno, ale generalnie sylwetka wygląda tak. No nie wiem, chyba spoko ten zestaw, jak myślicie? Bardzo proszę o szczerość, ale również bardzo proszę o kulturalne komentarze, bo to, że Wam się coś nie podoba, można naprawdę w miły sposób wyrazić. Jakiś czas temu nagrywałam haul, który wielu osobom się nie podobał, z takiego butiku e, Olala Czelać. I niektóre osoby za bardzo popłynęły z takim, z taką wręcz nienawiścią do tego, co ja pokazuję. Więc kochani, nie, takich rzeczy nie piszemy, nie robimy. Kultura, tak? <laughs> Więc kulturalnie bardzo Was proszę, napiszcie, co myślicie o tej spódnicy. Spódnica bardzo fajna, ale taka dość zimna w dotyku. Ładnie wygląda na stronie. Rozjaśnij mi się tu. O, teraz fajnie to wszystko widać. Czuję się w tym fajnie, ale trochę niepewnie. Nie jestem właśnie przekonana, czy ja powinnam nosić takie spódnice, ale zestawimy ją z ostatnią rzeczą, jaką jest czarny, klasyczny, zwykły sweter z takim lekkim meszkiem, z dekoltem w literę V. Były jeszcze takie białe sweterki na stronie, ale niestety, kiedy ja składałam zamówienie, to już się wyprzedały. Także zobaczymy ten czarny klasyk, jak będzie wyglądał. Jeżeli chodzi o skład, to ten sweter najsłabiej wypada przy tych poprzednich, bo tutaj mamy pięćdziesiąt procent poliamid, pięćdziesiąt procent akryl. On jest taki, nie jest ani ciepły, ani zimny, taki neutralny można by rzec i dość śliski w dotyku. No jednak ten szary dla mnie był topowy, aczkolwiek bardzo ładnie się układa na sylwetce. Dekolt jest wielki, więc tutaj zdecydowanie jakaś bluzka na ramionczka czy z jakąś koroneczką wystającą to będzie fajnie wyglądało. Chyba że no dziewczyny lubią też nosić te swetry o tak, o, to wtedy jest spoko. I on z tą spódnicą i z moim psem prezentuje się tak.
Spódnica może być wykorzystana w taki sposób w tym zestawie. Ale słuchajcie, ja, ja nie, no nie czuję tego do końca. Więc nie wiem, pewnie przy montażu filmu standardowo zobaczę, jak wyglądam. Yy, ale podoba mi się taki styl. Podobają mi się dziewczyny, które są tak ubrane. Do tego jakieś kowbojki albo kozaki, duża torba. I mamy fajny zestaw i do pracy, i po pracy gdzieś można wyskoczyć właśnie, szczególnie jak masz pod spodem taką delikatną bluzeczkę na ramionczkach z jakąś koronką, jesteś w jakimś, nie wiem, gorącym pubie czy w restauracji, zdejmujesz ten sweter i masz fajny zestaw z tą spódnicą. Taka spódnica będzie też fajnie wyglądała z klasyczną białą koszulą. Tylko pytanie, czy moja <laughs> charyzma, czy mój styl i to, jak mnie znacie, czy to wszystko pasuje do plisów takich na spódnicę, bo sukienkę mam plisowaną i tu chyba nawet dwie i czuję się w nich super, ale właśnie ta spódnica tak mnie troszkę zastanawia, także mam prośbę do Was. Napiszcie na dole, co najbardziej Wam się podobało. E, tak jak mówiłam, linki wszystkie będą w opisie pod filmem. Bardzo dziękuję za to, że mogłam sobie te rzeczy wybrać ze sklepu i poznać też bardzo fajną markę. Naprawdę fajna selekcja rzeczy za normalne pieniądze i jeszcze zdarzają się promki dziesięć procent, piętnaście procent, zawsze coś, zawsze płacimy trochę mniej. Ja w tym roku tak bardzo czekałam na Black Friday i tak bardzo mnie rozczarował i jeżeli chodzi o elektronikę, jeżeli chodzi o ciuchy, że kupiłam tylko mojej córce dwie pary butów jak na razie i nic więcej, bo w weekend jeszcze może jakieś będą promki, jakieś Cyber Monday, zobaczymy. W każdym razie, kochani, żegnam się z wami. Fajny jest ten sweterek, no mimo, że ten skład nie powala, no to taki jest, no, no jest milusi, ale mógłby mieć troszeczkę wełny w składzie, to już w ogóle byłabym zachwycona. Więc dziękuję, że oglądaliście. Pamiętajcie o komentarzu, o łapce do góry i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, jakim będzie prawdopodobnie Vlogmas. Pa!